dwudziestego pierwszego marca dwudziestego trzeciego roku. Nowohuckie krzaczory, a w nich skórnik aksamitny, bardzo podobny do wrośniaka różnobarwnego, jednak nie przebarwia się na niebiesko. Nie ma niebieskich tutaj śladów. Bardzo podobny też jest skórnik szorstki, ale różni się od aksamitnego tym, że nie przebarwia się po uszkodzeniu na żółto. Rośnie na drzewie, na drewnie drzew liściastych. I spróbujemy go dzisiaj porównać do wrośniaka różnobarwnego. Może uda się znaleźć stanowisko wrośniaka. dwudziestego drugiego marca dwudziestego trzeciego roku. Nowohuckie krzaczory, a w nich wrośniak różnobarwny. Grzyb, o którym wczoraj wspominałem, że będę chciał porównać ze skórnikiem aksamitnym. Wczoraj się nie udało, ale dziś porównamy. Zbierzemy kilka owocników i pokażemy, porównamy oba gatunki. No i w końcu udało się dotrzeć w miejsce, gdzie można porównać oba grzyby, czyli skórnika aksamitnego i wrośniaka różnobarwnego. Oba nadrewnowe, oba dość podobne do siebie. Ale spróbujemy najpierw górę porównać. Jak widzicie, wrośniak różnobarwny jest bardziej taki niebieskawo-zielonkawy. Tutaj tego nie ma. Sposób wzrostu również jest troszeczkę inny.
Hymenofor całkowicie się różni. Tutaj przy wrośniaku pokażemy. Są widoczne małe pory na wrośniaku, a na skórniku gładkie, gładki hymenofor. Także wrośniak różnobarwny, skórnik aksamitny. Wrośniak różnobarwny i skórnik aksamitny.